Y, Hejka, hejka widzowie, y, z tej strony Kinga Q dwa jeden i, i teraz y, będę przechodzić w Robloxie niby takie trudne obby, no niby ono jest trudne, ale, ale ja spróbuję pokazać, że ono nie jest trudne, także <clears throat> Tro, trochę mnie rozchorowało y, ogólnie y, wczoraj i przedwczoraj. Normalnie byłam taka chora, że po prostu nie miałam czasu kiedy jakiegoś filmu nagrać, ale teraz już jestem, wracam. I ogólnie dziękuję za dwieście czterdzieści cztery subskrypcje. No to ja już nie przedłużam, idziemy. Jak coś, to jak na filmie będzie, będzie jakie będziecie słyszeć kaszel, no to ja mam kaszel, więc w dodatku katar, to Watch for conveyors. To tak leci! Matko. To chyba trzeba przeskoczyć. Nie wiem, nie wiem. O, to jest to prowadzące. Ale mnie wywaliło. Jak coś, to nie pytajcie, czemu mam skina chłopaka. A bo tu trzeba kliknąć chyba. Szybko dziesięć sekund. A ja jej kliknęłam jeszcze. A nie, bo ona chyba, ona musi w siebie kliknąć. Ja myślałam, że ona ma, że mamy to każdy raz. Aha, bo to trzeba przeskoczyć. Kurde, nie, nie, no ja pier... Bo to trzeba na ten klocek wskoczyć. Matko. Ej, że jej się to udało tak szybko. O kurde, dobra, okej. Oczywiście jak coś, to jak widzicie tam te, y, te Gravity Coile albo te, te Magic Carpet, no to ja tego nie mam, bo to jest za Robuxy, tylko to pokazuje, że jakby niby to mamy, no ale wiecie, jakbyśmy chcieli to od razu sobie kupić, to, to można. Elevators to boost you up. O, to do góry mnie wznosi, kurde. Tu trzeba kliknąć przycisk. No jak na razie nie jest to jakieś mega trudne obby. Po prostu robisz to, co ci gra każe. A, czyli jak na to się wleci, na to, to, to nie... Kurde, jak coś, to to nie jest trudne, tylko to był mój błąd. Kurde, bo ogólnie na laptopie na przykład mi się gra łatwiej w inne... Kur, ej, co tam trzeba zrobić? A bo to trzeba wskoczyć, matko.
Widziałam, że tam w ogóle trzeba skoczyć. I tutaj trzeba też skoczyć. Co to jest? Aha, bo tam, a, bo to trzeba było przeskoczyć. No co się dzieje? Jakbym jakoś tak dziwnie skakał przez to, ale nie skacze. O! I to jest ten moment, kiedy mi tak dziwnie skoczył. Nie, nie wiem, czy to zauważyliście. <clears throat> Dobra, okej. Spinner, jump on it. Dobra. O, o dobra. To to ja nawet mogę sobie pominąć. Sobie ominąć. Tu jest jakiś troll i co to? A, a, bo, bo tu można takie, takie y, <clears throat> trollowskie rzeczy sobie kupić za robuxy. Ja generalnie, jak widzicie, miałam robuxy, zostało mi dziesięć tylko, ale, ale wiecie. Znaczy, no miałem też poprzednio robuxy i... A co tu trzeba? A, po prostu pominąć, tyle jest. No, jak coś tak słyszycie taki dziwny głos, no to to jestem ja, no, bo niestety, niestety, ale no, jestem chora. Jeszcze ostatnio tak, taka nienormalnie choroba dołapała, że to hit. Co się dzieje? Aha, bo ja nie mogę tam skoczyć. Ja myślałem, że trzeba skoczyć. Teraz omijamy to. Co jest? Ty, nie mogę przez to przejść. To jest chyba tak, że ja muszę po prostu tak skakać. Aha, o ja, o kurde. Myślałem, że na to spadnę. Niby to jest trudne obby, ale wydaje się, że... Znaczy niby się wydaje, że jest trudne. Kurde, no ej. Można potem tym trudnym też przejść. O kurde. Nie wiem, czy ja to w ogóle przejdę. Bo to chyba trzeba szybko. Skacz. Dobra. Jakoś idę, widzowie. Jest, dobra, ja jakoś mi się udało. Ogólnie mega ciężko. Kurde, co jest? A, bo tutaj pokazują, gdzie trzeba przejść. Takie, że to jest bardziej przechwytujące. A ta, ta. <clears throat> Może ja tyle nie będę gadać, co każdy ku-, co każdy poziom, więc dam, więc troszeczkę się wyciszę.
Ale lecę, o nie. Muszę po tych jump padach skakać, ale to nie jest takie łatwe. Aha, napisał mnie tu, kurde. A no tak, bo ja już tutaj przeszłam. <clears throat> Kurde, dobrze mi skacz, no co robi? To nie da się normalnie. Dobra, i teraz szybko skok na to. Dobra. Się udało, się udało, się udało, się udało. <clears throat> Dobra, no to ja robię kolejny poziom. Szczerze wam powiem, że, że niektóre poziomy są łatwe, a niektóre tak, tak sobie będziesz myśleć, że no co się dzieje? Albo nie, nie wiem, tak, tak, tak jakbym jakoś mega dziwnie spadła, ale jednak, kurde, co się dzieje, nie no, co ja żebym odwaliła. Już mogłam to wygrać. Czy no mogłam przejść ten poziom. A, ona i tak. A gdzie ona? Ej, nie wiem, gdzie się bawiła. Kurde, no głupie. To za robuxy, ja pierdzielę, nie chcę tego nawet by kupować, bo mi to jest totalnie niepotrzebne. Wy sobie chyba jaja jakieś robicie. No nie, bo to tak, bo tu tak miał być ten. A nie można skakać. No jak ona tak pewna siebie idzie, ja nie mogę. Znaczy nie wiem, czy to jest ona, bo równie dobrze chłopaków sobie skiny dziewczyny. O kurde. A bo ja zdecham po tym. Ale, ale i tak nie miałam wyboru, i tak musiałam po tym przejść. Kurde, no. No ja... Mi się wydaje, że ona zdechnie. No jaka ona jest dobra. Bo ona tak pewna siebie idzie. Ja tak właśnie nie potrafię. Tutaj trzeba skoczyć. Dobra, udało mi się jakoś. Tutaj mogłam spróbować trzysta sześćdziesiąt, ale chyba wolę nie. Wolę lepiej nie. No, mam, mam katar normalnie. Kurde.
Czyli tutaj trzeba na to wskoczyć, ale on mi tam skacze sam. Jakby ja wam mogę pokazać, że ja nawet nie klikam nic. A nie, nie. Więc ten guzik mi się powiększył. Nie wiem, nie wiem z jakiej to jest racji. Kurde, bo ja to muszę unikać, ale ja nie chcę tego Gravity Coila. Po co mi skakanie? No ja pierdzielę. Chodzi na C M S, lajkuj mnie. No i po co? No kurde, a jak ja tu mam prze-, A, bo ja mam to przeskoczyć tak po prostu. Widzę, że ona sobie poradzić nie umie. A rzeczywiście to jest trochę lekko trudne. No i ona... A ta, ta ona co już to przeszła, a ta ja, która się muszę męczyć. A nie, ona tego nie przeszła. Ja myślałam, że ona to przeszła. Mm, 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 mm. O kurde. Na pewno nie kupię skip stage'a. Po prostu kto, kto by to kupił? Ej, blisko już byłam. A bo tu pokazuje, kto jest najbliżej. No ja szczerze wam powiem, nie jestem najbliżej. Dobra, i teraz skok. Dobra. A jej też się akurat udało. No, no co jest? A, bo to jest pewno takie, że, że to mi samo leci. Mówiłam? Mówiłam, że to mi samo leci pewnie? Ale ja tego tam nie przeskoczę. Ja nie jestem taka... Ej, udało mi się to przeskoczyć. Dobra, pierwsze to mam. O Jezu, nie. No miałam i nagle nie. Dobra, lecimy szybko. <gasps> Ale ja to zagrałam. Ej, ja wyszłam na górę tego. Ej, ale ja to, ale ja to, ale ja to zrobiłam. Normalnie ja nie wiem, jak ja tam skoczyłam. A ona już jest tak daleko. No jeżeli jakiś stage spieprzy, no to się udają. Ten. O, tutaj się robi trzysta sześćdziesiąt. Znaczy chyba to jest trzysta sześćdziesiąt. No nie wiem tam. Kurde. Szczerze wam powiem, to nie jest jakieś mega trudne, tylko to po prostu czasami nie skupiasz się na poziomie i tak sobie gadasz, gadasz i tak. Oczywiście to nie są tylko wymówki, nie? O kurde.
Kurczaki, muszę znowu iść. Ja mam to drugie jedno się smakuje, więc po co mi było tracić czasu? Dobra, lecimy. Ona już jest tak daleko, ja pierdzielę. A ja ją jeszcze tutaj gdzieś chyba widziałam. Jak tam szłam. Ej, no rel. Nie, no nie. <clears throat> To bije, ale to nie zabija, więc to jest takie... Kurde, nie. Ja już mam to normalnie... Normalnie mam już tego po prostu dosyć. Nie? O, lecimy. No, on, ona tu jeszcze była chyba. Tak, ona tutaj była. A, jestem. Jest, jest, przeganiam ją. Tak jest, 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 jest. Dobra. Dobra, no aha. O matko. I teraz trzeba uważać, bo to musi tak się zrobić i ja... O, przejdę, przejdę, przejdę. Szybko, szybko, szybko. Dobra, dobra, dobra. Myślałam, że to bije. Nie, to chyba było, nie wiem. Takie trochę to powalone. Ale... <clears throat> O matko, a co tutaj jest? W sumie to nie jest takie mega trudne. Po prostu... Dlaczego ja zjechałam? Dlaczego ja zjechałam, a nie zabiło mnie to po prostu od razu? Nie, nie rozumiem. Kurde, no. Normalnie... No nie wiem, nie wiem. Dobra. No jak coś, to ja sobie grę wyciszyłam, ponieważ no tam była muzyka, a po prostu... <clears throat> Po prostu ta muzyka byłaby troszeczkę wnerwiająca, więc... Więc ją po prostu wyciszyłam. Tą muzyczkę. Ty, ogólnie, bo ja się dziwię, bo ja w piętnaście minut zrobiłam sześćdziesiąt pięć poziomów. Czajcie to? A to jest naprawdę bar- bardzo dużo. I że w piętnaście minut tyle poziomów. No, gdyby to było rzeczywiście ciężkie obby, no to bym tak... To bym tak... No to bym tak z... Nie wiem ile.
Nie mogę dopatrzeć, gdzie ja jestem obecnie. Co tu trzeba zrobić? A, kliknąć guzik. To trzeba szybko. Co jest? Ale przynajmniej... Ale jak? A, a, bo to ma być tak działać. Bo nie musiała na ten klocek chodzić. Nie musiała, nie musiała. No, generalnie to teraz muszę iść tu. Ale ciekawe, ile jest tu poziomów, bo tak jakby nie piszę, ile jest. Kurde. Niektórzy tak lecą na chama, ale ja tak na chama wolę lepiej nie lecieć, bo jak ja mam po prostu... Wiem, że jak mam zdechnąć, to po prostu nie lecę na chama, nie? <clears throat> Dobra, teraz tutaj, tutaj... Trzeba... Kurde, trzeba trzysta sześćdziesiąt chyba, że... A nie, no trzeba to zrobić. Kurde, no. Ale tam nic chyba nie ma. Ej, tak, tam nic nie ma, więc po co ja tam idę?
Kto tam siedzi?
Tam nic nie ma, no bo ja lecę. Wolałam wam umilić to i zrobiłam to w końcu, bo ja myślałam, że to się nie klei, że tu, że tu to mogę zrobić i że tam nie wejdę do góry, ale jednak wchodzę. Jednak weszłam, więc... No, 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 no. Dobra, ja se lecę i szybko. No nie. Znowu muszę robić to, no nie. Chyba już wam po prostu to umilę i po prostu to chyba przeminę, jak to już zrobię, bo to jest normalnie takie, że... Nie wiem. Dobra, ostatnia próba. Dobra, udało mi się, więc nie potrzeba. Kurde. Ale ja już tu byłam i to przeszłam. I, i to normalnie ten. Znaczy, no nie zapisało mi tego ten. No dobra, ja teraz robię sobie, kurde, kolejny poziom. Szczerze, już myślałam, że spadnę. Ale jednak nie. Bo tu mi pokazuje, gdzie ja jestem. Chyba. Kurde, no nie. Teraz muszę na dół, bo ja nie mogę.
Spróbuję to. Tak jest, widzowie. Jest, jest. Można tą grę zarolować. <clears throat> I jumping. Jumping. Kurde, bo coś to jest. Ja muszę tak jakby, jakby na to wbiec. O, i wtedy skoczyć, bo tak. Co to jest? Ej, nie ro-, aha. Ja tu muszę zeskoczyć, nie? Co? Aha. Jeszcze, no co jest? Nie wiem, nie wiem, nie. Nie wiem, jak to ma być. <clears throat> Nie, ja ta, no tak, bo to będzie i tak do, do dołu, także nie. No co się dzieje? Ja sobie na tym stoję, a to co? <clears throat> Dobra, teraz mi się uda. Aha. Nie wiedziałam, że to leci tak. When the end of the town, when I was so free. No, kurde, ja nie mogę. Normalnie to jest takie bardzo trudne. Znaczy, no w sumie, kurde. Znaczy, no w sumie to nie jest trudne, tylko ja nie umiem zrobić. Tylko ja jestem nubkiem. Nubkiem. Ech. Tak, wie, wiem, pewnie każdy teraz powie, że jestem nubkiem, no bo jestem kurde nubkiem, no kurde nie umiem, nie umiem, nie umiem mega szybko tego przejść, że tak, że speedrun. Kurde, no. Kur, bo nawet leciutko. Muszę bardzo po... No kur... Nie, no ja... I am not no. Dobra, po prostu wam pokażę, jak już to przeszłam, no bo no. Dobra, wreszcie to przeszłam. Były jeszcze chyba z trzy próby, jak zanim... To jest takie malutkie, jak ja mam potem kurde skakać?
No co się dzieje? Normalnie nie wiem, jak ja mam po tym skakać, po takiej malutkim klocku. Wiem, że pewno się da, ale tak jakby ja nie chcę z tym kombinować. Nie chcę po takich malutkich klockach. No co się dzieje? Nie no, ja to chyba jestem słaba w te obby. Nie no, oczywiście żartuję. Aha, muszę na ten malutki klocek wejść. No super, super. Zbytnio mi się to nie widzi. Chyba że zrobię inną rzecz. Mianowicie to stoi bliżej, więc skoczę na to i mi się uda. Haj. Dobra, okej. I widać, że no co się dzieje?
Dzisiejsze dania, no to byłem pewien na dziewięćdziesiąt procent, że może nie są idealnie takie same, ale są na tyle zbliżone, że pani Magda wyda przynajmniej jedną pozytywną opinię, no ale
Dobra, okej. Co?
Wojtek, nie po to pędziliśmy cztery dni razem, żebyś tak schrzanił dzisiaj tą kanapkę.
Ja.
Kompletnie mogę to czegoś Kanapka była kompletnie słodka jak bułek słodycz.
Chrzanisz, bebecisz. Ej, co?
Bez soli, bez żadnego wywaru, gdzie czujesz warzywa.
I tak jakby by the way, co?
Wojtek, to potem dajesz mi warzywa, który ma mieć
Co ja mam zrobić?
Papryki wędzone. Japońska jest niejadalna, bo nie wiem, czym ją kurczę wędzisz, bo jest po prostu tak przewędzona, że ten smak wędzenia się niedobrze robi, dosłownie sucha.
Super, nie wiem, co totalnie mam zrobić.
I dodajesz takiej śmietany, mam
Twórcy tutaj chyba...
dołu czy coś.
Chyba coś się niestety twórcom nie udało, nie wiem, bo nie mogę tego przejść. Tutaj jest zablokowane jakby.
Ciężko powiedzieć.
Aha!
Coś po prostu zupełnie nie rozumiem.
Ja wiem, o co chodzi i teraz trzeba tutaj zmienić ekran.
Może nawet nie wiesz.
Przepraszam.
Ale nie przepraszaj, tylko
Myślałam, że to jest takie tylko zmiennicze, a to...
Nie chcę nic więcej mówić, ani nie chcę nic więcej komentować. Jeszcze raz bardzo przepraszam wszystkich.
Dobra, okej, okej, okej.
Wojtek, idź do kuchni porozmawiaj z Dorotą.
Co tu? Aha, o kurde.
Nie mógł. Nie, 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 ci nie dam.
Kurde, no.
Tak nie wyszedł, tak? To trzeba było robić już badania takie y, specjalistyczne, czy miał, czy nie miał.
Kurde, nie, nie wiem, czy to w ogóle przejdę.
Mnie słuchał, robił fantastyczne danie pod Wojtek tam
O Jezus, co się dzieje? Nie, nie, dobra. Nie, nie. Dobra, widzowie, yy, przepraszam, ale to już jest dla mnie za dużo i kończę ten odcineczek. Pa, pa!